Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Rudy13, a tutaj drugi odcinek z FIFA 19 Ultimate Team. Jak widzicie, mam już jedną paczkę. To są te paczki wypożyczeń. Tworzymy ją na początek. Messi jest La Liga, więc może mi się później przydać. Tak samo jak Ramos i Ronaldo. Na początku to, co zrobimy, to zobaczycie mój skład, jak ostatnio poukładałem. Tak on wygląda, brakuje tylko lewego jakby i prawego lepszego obrońcy, może jeszcze środkowy, ale to do zgrania to brakuje bocznych obrońców tylko. Teraz co zrobimy, to przejdziemy do SBC. Z pierwsze, nie mogę ważnych meczy. Pierwszy SBC, zaczynajmy. Tu wam pokażę, bo tu się tak łatwo to ustawia, że w kilka sekund to zrobię. Bramkarza z Arabii. Już. Otworzymy sobie to później. Teraz drugi krok. Środkowych obrońców. No właśnie, chyba dam tego i tego. Na SPD dam tego. Nie chcę, co muzykę zmieniłem. <laughs> Kolejne SBC zaliczone. Teraz ostatnie, trzeci krok. Kogo mamy na SPO? Tego z Arabii gościa. Jak wybrałem Hiszpanię, to zauważyłem, że bardzo dużo z Arabii mi się pojawiło. Trochę to dziwne. Tutaj damy Chińczyka. U narodowości, dobra, na pewno jeszcze mam z Arabii. No, wiedziałem. Gotowe. Kolejne wyzwanie zrobione. I zaczynajmy, też zrobione.
Czas przejść do paczek. Na początku brązowa paczka nagrody. Miniemy sobie, bo to by było zbyt piękne, żeby coś trafić. Patrzyłem ostatnio na YouTube, ktoś trafił z srebrnej paczki, trafił ikonę. Co nie wiem, jak to możliwe. Albo że z brązowej paczki walkout. Nie wiem, jak to ludzie robią. To mi się nie przyda. Nawet jak są niewymienne, to daję na Quicksell. I nie ostatnia, ale z tego SBC ostatnia paczka, może tu być walkout. Ale go nie ma. Będą ekrany. Też nie. Kto to będzie? Bakayoko. Nie jest za dobrze, ale też nie jest źle. Dobra, widzimy się, jak zrobię kolejne SBC. Nie, że muszę nad tym pracować, ale tak mi będzie po prostu lepiej. Zrobimy, pójdźmy o krok dalej. To do zobaczenia po zrobieniu SBC. Jak możecie zauważyć, teraz jestem z powrotem i ostatnie SBC. Rozwój ataku. Odbiór nagrody. Pójdźmy o krok dalej, też zaliczone. Wybór piłkarza. Na początku zacznijmy od bramkarza. Uff. Nie chcę słabo lecieć z overallem, więc wybiorę Ospinę. A nie, kurde, tam był z La Liga. Ale ze mnie. Bo ja patrzę pod Hiszpanów. Teraz nie ma. Teraz jest Paulo Oliveira, prawie najlepszy. Niby pokazuje tu overall max 80, na razie żaden się nie pojawił. No. Van Ginkel. Chelsea. <laughs> Sergio Darder. I ostatni player pick.
No i mówiłem, że nie ma 80. Teraz jest i jest nawet z Hiszpanii. Więc wybieramy. Słucham wszystko do klubu. I znowu się wrócimy, jak spróbuję jakoś tam poukładać skład. No jestem z powrotem, jesteśmy tak jakby po ułożeniu składu. Muszę tylko dokupić prawego i lewego obrońcę z La Ligi. Nie, nie musi być Hiszpan. To mam Williama Carvalho, więc fajnie by było mieć kogoś z La Ligi. Oczywiście złoty. PO. Liga Santander. I do 500 monet. Nawet jest taki szybki by się przydał. Jest Suarez. I to za 400. Jest pierwsze zakupy też. Kolejny to lewy obrońca. Nie ma za 500. Za 600 już jest. A sprawdzę, czy za 700 to wiem, kogo kupić. Ale nie ma. To kupujemy Esquerdo. Zostało nam 200 monet. Trzeba uhonorować. Kibicem tego zespołu jestem. Więc Liga, Real Madryt. To nie ma. To może spróbujemy stroje. Są, ale nie ma tego domowego. Ten domowy. Dobra, idziemy do składu. Już wam to pokażę. Suarez.
Squerdo. I mamy 100 zgrania. Czas jeszcze odebrać nagrodę. Kup piłkarza. 150. Nie chcę dzisiaj grać meczu, więc to było takie SBC i tak dalej, ale spróbuję jeszcze jakieś SBC zrobić i się do was odezwę. Nie udało mi się zrobić żadnego SBC, próbowałem zrobić podstawy Ligi Narodów, ale nie mam na przykład tak zawodników z jednej narodowości lub z jednej ligi. No, zobaczymy w kolejnym odcinku, tam na pewno będziemy grali mecz. Jeśli wam ten odcinek spodoba, może no wtedy, kiedy wyjdzie FIFA 20, to wtedy z tego też zaczniemy serię. Będą jeszcze serie z gier Xbox Game Pass, tam mam Batman Arkham Knight, Rocket League i tak dalej. Z tego też będą jeszcze serie, nie bójcie się, nie będzie tylko FIFA. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Był z wami Rudy13. Na razie i siema.